Dzień dobry, witajcie w pracowni plastycznej w Żychlińskim Domu Kultury. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, właściwie poeksperymentować razem z Wami, jak za pomocą różnych przedmiotów, nie tylko pędzelków, można sobie coś namalować. Co będzie nam potrzebne? Ja będę używała czarnego, takiego sztywniejszego kartonu. Będę używała właściwie tylko kilku farb: granatowej, czarnej, białej i brązowej, ponieważ ja chciałabym namalować drzewo, a z granatowego koloru chciałabym zrobić kilka odcieni tego granatu i w ten sposób później pocieniować to drzewo. Co jeszcze? Będę używała tylko pędzelka po to, żeby namalować pień drzewa, a resztę chciałabym zobaczyć, co wyjdzie nam na przykład z malowania kulką taką z folii. Zobaczymy, co wyjdzie nam z kulką z papieru. Wykorzystam też folię aluminiową. Tak oto związane patyczki. Nie wiem, jak się właściwie nazywają tak dokładnie. <laughs> Materiał taki trochę z ażurowymi takimi wycięciami. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam jeszcze gąbkę i jeszcze taki sztywniejszy materiał. Wy możecie oczywiście też używać jeszcze jakichś innych różnych przedmiotów. Także zapraszam. Od czego zaczniemy? Ja pędzelkiem namaluję sobie brązową farbą konar drzewa, ponieważ będę malowała takie duże, fantazyjne drzewo. Także najpierw maluję sobie pień drzewa. Chciałabym, żeby ono było duże, rozłożyste, więc troszeczkę bardziej z lewej strony, nie na środku sobie umieściłam. No i wiesz, akurat właśnie tak chciałabym je sobie tutaj, o, jakieś gałęzie. Nie maluję do końca, ponieważ tutaj będę, chciałabym tylko sobie tak zaznaczyć gdzieniegdzie gałęzie.
Ok, dla mnie to jest wystarczające. Teraz odkładam sobie do wyschnięcia, a pokażę, jak uzyskać kilka odcieni naszego granatu. Użyję sobie jeszcze jedną taką tackę. Biorę trochę białego, najpierw zrobię jaśniejsze. Czyli tak, biorę sobie trochę białego, trochę naszego granatu. Mieszam, ponieważ będę chciała, żeby właśnie było kilka różnych odcieni. Teraz biorę granat trochę więcej niż wcześniej, a trochę mniej białego. Uzyskam ten ciem-, ciemniejszy kolor. Potrzebuję dosyć dużo farby, dlatego dosyć dużo tej farby tutaj mam. Teraz chciałabym jeszcze ciemniejszy odcień granatu, więc dodam trochę czarnej farby. No, ja myślę, że już mamy wystarczająco dużo odcieni. Teraz możemy się dalej pobawić z malowaniem drzewa. Nasze drzewo jest już, już suche, dlatego możemy się zacząć bawić dalej. E, ja, tak jak powiedziałam, dzisiaj nie będziemy malować pędzelkami, tylko wykorzystamy różne przedmioty. Zobaczę najpierw, e, jaki efekt da nam taka kulka z folii. E, biorę najciemniejszy ten kolor, maczam i robię tak zwane tapowanie. O, troszkę na dole, ponieważ chciałabym, żeby to drzewo było tak jakby usłane liśćmi z, z, właśnie z tego drzewa. No, taki efekt. Zobaczę teraz, jaki efekt da nam folia. Tak samo moczę sobie to w farbie i No, jak dla mnie podobny efekt, ale na razie zostawię sobie tą folię. Co jeszcze zobaczymy? No, zobaczę może materiał. Sobie trochę. I może już teraz jaśniejszym odcieniem zobaczymy, jaki efekt uzyskamy. To zależy pewnie też, jakiego materiału użyjemy. Co jeszcze możemy? Możemy spróbować sobie papierem. Zresztą jest bardzo sztywny. Także biorę teraz ten jaśniejszy. Mi najbardziej podoba się efekt tej folii, więc ja będę chyba używała tylko tą folię. Także zobaczymy dalej. Zostały nam jeszcze dwa odcienie. Tutaj ten jaśniejszy i biały, który będziemy także używać, ale najpierw musimy trochę poczekać, żeby wyschły nam te dwa kolory. Dobrze, nasze ciemniejsze odcienie już są suche, dlatego też cieniujemy sobie dalej. Czyli używam znowu jeszcze tego jaśniejszego odcienia farby. I ja bym chciała, żeby takie trochę były tutaj jakby zwisające gałęzie. Dlatego o, robię coś. Zobaczcie, jaki fajny efekt możemy uzyskać samą folią.
Żeby nasze drzewo było takie bardzo rozłożyste. Tutaj pamiętam też o... Dobrze, słuchajcie, teraz tym odcieniem znowu ja sobie teraz troszeczkę przełożę, żeby się nie pomieszały farby i teraz będę już prawie że na koniec dawała białą farbę. Gdzieniegdzie, żeby jeszcze bardziej podkreślić strukturę tego naszego. Ok, drzewo jest skończone, a teraz o, tu mam moje związane pałeczki. Chciałabym zobaczyć też, jaki efekt powstanie z takich pałeczek. O, super. Możecie używać ich więcej, mniej. Też zależy.
A teraz wyciągnę sobie jedną, bo pomyślałam, że chciałabym zrobić kilka takich jakby spadających liści. Możemy troszkę tak o. Możecie się bawić naprawdę na różne sposoby, różne przedmioty sobie wykorzystać do tego. Ja jestem bardzo ciekawa Waszych eksperymentów. Byłoby fajnie, gdybyście przesłali swoje prace. Jeszcze tutaj chciałabym zobaczyć, spróbuję namalować sobie coś takiego jak to jest y, wykałaczka, jak bujawka. No. Możecie jakieś postacie sobie namalować, bądź jeszcze na tej huśtawce jakąś postać. Może ja też to zrobię.
O, i to już będzie koniec. Zobaczcie, jaki, jak prostym sposobem może, mogliśmy sobie zrobić obrazek, który po oprawieniu może być dekoracją w naszym domu. <clears throat> Słuchajcie, kochani, taki jest efekt naszych eksperymentów. No, myślę, że dosyć ciekawie to wygląda. Bardzo Was serdecznie zapraszam do tego, żebyście sami też próbowali różnych eksperymentów w domu, bo to myślę, że jest fajna zabawa. Także dziękuję Wam za dzisiejszą obecność i zapraszam do, na, na nasz e, facebookowy profil, a także do subskrypcji naszego kanału na YouTubie.